Nie ma innej takiej potrzeby, żeby kogoś tutaj zamykać na... Chcemy Państwu w dniu dzisiejszym pokazać obiekt, który służył do tej pory jako stanowisko kierowania dla Wojewódzkiej Administracji Rządowej w warunkach zagrożeń militarnych. Obiekt ten powstał na bazie schronu przedwojennego i w latach 80. został wyposażony w odpowiedni sprzęt zgodnie z ówczesnym prawem, które to stanowił Komitet Obrony Kraju. Inwestycja trwała przez całe lata 80., także nie było to w trakcie jednego roku. Nie było zagrożenia militarnego, w związku z tym tylko mógł brać udział w różnego rodzaju ćwiczeniach. No więc posiada podwójne jak gdyby zasilania elektroenergetyczne, więc ma swój agregat i jest zasilany również z sieci miejskiej. Posiada własną studnię głębinową, która służy do zaopatrzenia w wodę tutaj. Jest również zasilany z wodą z sieci miejskiej. No poza tym posiada różne urządzenia filtrowentylacyjne, które pozwalają na ochronę ludzi, którzy w nim przebywają, przed bronią biologiczną, chemiczną i radiacyjną.
Które były, zostały wgniecione do ziemi.
Co się dzieje w obiekcie, co jest ten, to tu było, z tego stanowiska można było obserwować. Bo czy przejście jest otwarte, czy jest przejście zamknięte, to z tego miejsca można było.
Węzeł, poprzez który można nagłaśniać wszystkie pomieszczenia. Można było, jedna zmiana mogła odpoczywać. Około 70 osób mogło na tej zmianie, czyli połowa tak naprawdę mogła spać, odpoczywać. Są też łazienki, no tylko były łóżka piętrowe, nic więcej. One już zostały stąd zabrane. Tutaj była gromadzona administracja, tak jak powiedziałem, rządowa wojewódzka, a więc przedstawiciele marszałka, wojewody, policji, straży pożarnej i tak dalej.